Lady Dimitrescu jest na ustach wszystkich śledzących branżę gamingową od momentu, kiedy po raz pierwszy została ona pokazana na trailerze gry Resident Evil Village. Tall Lady, Big Mommy, Vampire Milkers to tylko niektóre i zaznaczmy to, że mniej niepokojące określenia, jakimi fani zaczęli określać nową antagonistkę serii, a przynajmniej jedną z antagonistek. Dimitrescu podbiła serca oraz obydwa mózgi fanów serii oraz nie tylko ich, w o wiele bardziej zaawansowanym, nazwijmy to, stopniu niż chyba spodziewał się tego sam Capcom. Chociaż umówmy się, twórcy chyba doskonale wiedzieli, co robią w tej sytuacji, bo nikt mi nie wmówi, że tak nie było. Nie przewidzieli jednak tylko, jakim to dziwnym i naprawdę zaskakującym czasem miejscem potrafi być internet, kiedy to dochodzi do rzeczy tego typu, kiedy boss serii jest takiej, a nie innej postury, a do tego posiada takie, a nie inne córki. Wiele osób chciałoby po prostu, aby Lady Dimitrescu nadepnęła na nich swoim ogromnym butem, oczywiście przypadkiem, lub też ludzie wspominają o tym, jak strasznym przeżyciem byłoby, gdyby uciekając przez zamek tej wampirzycy, ona przypadkiem ich dopadła, czego oczywiście by absolutnie nie chcieli, po czym zaczęłaby ich na przykład dusić, gryźć albo po prostu rozszarpać na kawałki. No to jest... Tak właśnie wygląda internet w dzisiejszych czasach. I oczywiście wszystkie z tych działań byłyby przez graczy całkowicie niepożądane. Każdy mniej lub bardziej obeznany w kulturze internetu, a szczególnie w tej bardzo specyficznej jego gałęzi, nazwijmy to, spodziewał się, że prędzej czy później internet zostanie zalany przez fanarty Lady Dimitrescu oraz że Rule trzydzieści cztery uderzy szybciej niż fani odpisujący z obrzydzeniem, niedowierzaniem albo wręcz nienawiścią na to, kiedy ktoś obrazi, może nawet nie obrazi, postara się wytknąć jak najmniejszy błąd lub wadę w Resident Evil cztery, która przecież jest arcydziełem, która nie zestarzała się w żaden sposób, a których mechaniki, a szczególnie sterowanie oraz kamera są przecież po dziś dzień żywe i niedoścignione. No i Rule trzydzieści cztery zadziałało. Szybko. Albo wręcz przypierdoliło niczym papryczka cyklon w mój niczego niespodziewający się ryj, czego świadkiem mogliście być na moim streamie na Twitch T V slash Darthian Podłoga. Serdecznie zapraszam, bo swoją drogą przechodzę tam właśnie w tym momencie Resident Evil Village. Boję się, nie chcę patrzeć za okno. A dobra, Jezus. O, ja pierdolę. Arty po prostu rozlały się po sieci, zalały Twittera, Reddita, Discorda, niczym skumulowana fala mokrych snów wszystkich tych, którzy czekali na premierę gry, którzy czekali na nią tylko po to, aby zrobić speedrun do pierwszej śmierci z rąk Lady Dimitrescu. I pośród tego szamba, przez jakie często trzeba się przegrzebać na Twitterze, udało się znaleźć użytkownika, który z mniej lub bardziej czystymi intencjami postanowił wpisać na amerykańskim Amazonie frazę Resident Evil Village. Zamiast preorderów gier, jakichś gadżetów, plakatów, no wszystkiego, czego się spodziewamy a propos wychodzącej gry, która tak naprawdę jest dużym I P, zobaczył coś innego, coś niepokojącego lub wręcz przeciwnie, w zależności od stosunku. Jego oczom ukazała się bowiem masa pół lub całkowicie roznegliżowanych artów Lady Dimitrescu, olbrzymiej wampirzycy oraz jej przybocznych córek, chociaż tych zdecydowanej mniejszości. Na całym ekranie jedynym bezpiecznym miejscem, gdzie można było zamieścić wzrok, był pasek wyszukiwania, bo nawet filtry niekoniecznie ku temu sprzyjały. Fetyszyści z każdej subkultury znajdą tam z pewnością coś dla siebie, poczynając od tych, od których wszystko się zaczęło, czyli mających na względzie wzrost oraz wymiary wampirzycy, kończąc na tych, którzy szczególnie interesują się na przykład stopami. Ostatni raz gamerzy byli tak thirsty, kiedy ktoś z niewiadomych przyczyn postanowił zamienić Bowsera, arcynemezis Mario, w jedną z księżniczek. Jednak wtedy mieliśmy chyba do czynienia tylko z jakimiś artami, chyba że coś mnie ominęło. W tym momencie natomiast mówimy o fanartach, case'ach na telefony, kubkach, nie wiem, podkładkach pod myszki, dywany, standy kartonowe, no wszystko, co możecie sobie w stanie wyobrazić. Tyle kinki gówna, ile tylko jest wasza w stanie głowa pomieścić. Jest to dziwne i fascynujące jednocześnie. Jestem pewien, że w niedalekiej przyszłości powstanie jakieś studium na temat tego typu zjawisk. W takich momentach gracze pokazują, że Gamers Rise Up nie jest jedynie pustą frazą, tak samo zresztą jak Apes Strong Together. Czegoś takiego jeszcze chyba nie było oprócz tego case'a, którego wspominałem, jednak nie na taką skalę. Ciekawe jest to, że Capcom również nie podchodzi do tej kwestii jak Blizzard, którzy to, kiedy postacie z ich gier zostały potraktowane w analogiczny sposób, postanowili dopaść cały internet, pozdejmować wszystkie te rzeczy i jakby nie wiedzieli, jak to działa, przyniosło to oczywiście odwrotny skutek, ponieważ na internecie zaczęło się tego namnażać coraz więcej, więcej, więcej i więcej. Oczywiście też Capcom działał z inną intencją niż Blizzard, a przynajmniej mam takie wrażenie, ale nikt mi nie wmówi, że było inaczej, designując swojego bossa w taki, a nie inny sposób. Mam wrażenie, że oczekiwali zbliżonej chociaż trochę reakcji i wręcz są zadowoleni z takiego obrotu spraw, czego dowodem jest chociażby to, że zasponsorowali filmik twórcy, który postanowił sprawdzić w rzeczywistych warunkach, co się stanie, jeżeli taka olbrzymia wampirzyca, mając na uwadze jej masę oraz wzrost, nadepnęłaby komuś na kręgosłup. Spoiler, nie jest to raczej nic przyjemnego ani pożądanego. Ciekawostką jest również to, czego mogliśmy się spodziewać, co prawda prędzej czy później, że model oraz tekstury Big Mommy Vampire zostały wyciągnięte z plików gry. A wiecie, co to oznacza? Oznacza to tyle, że będzie je można zaimportować do jakiegoś innego programu, na przykład Source Filmmaker. A to z kolei już chyba wszyscy wiemy, co oznacza, nie? Na zakończenie chciałem tylko wspomnieć, o ile nie wyczytaliście tego już przez charakter całego materiału, że większość mojego gadania tutaj, jakieś śmieszki w waszą stronę i ogólnie wszystko, co się kręci wokół Lady Dimitrescu, te wszystkie fascynacje nią, te wszystkie teksty o tym, że fajnie by było zostać przez nią zgnieciony, no to na pewno w zdecydowanej większości jest to memowanie i jazda na wspólnym hype trainie, który zaczął rozpędzać się przed premierą gry, a teraz kiedy gra wyszła, to jeszcze pewnie trochę sobie pojeździ wokół tego tematu. A przynajmniej mam taką nadzieję, że jest to jedynie memowanie oraz żartowanie, bo jeżeli nie, to niech przyszłość będzie dla nas łaskawa.
Nikt raczej na poważnie nie marzy o tym, żeby no olbrzymia kobieta zmiażdżyła mu kręgosłup. Raczej, bo internet jest dziwnym miejscem, więc nigdy nie wiadomo. Nie zmienia to faktu, że od tego momentu horrory mogą zacząć iść w jakąś dziwną, aczkolwiek intrygującą stronę. A na poważnie natomiast, e, z tego co grałem teraz w Resident Evil Village, jest to naprawdę porządna gra, póki co chyba podoba mi się dużo bardziej niż poprzedniczka, szczególnie jeśli chodzi o klimat i level design. I może teraz trochę nadinterpretuję, ale mam wrażenie po niektórych elementach właśnie zarówno takiego artystycznego designu, jak i level designu, że czerpie ona może nieco z gier Fromsów, szczególnie z Bloodborne'a. Na pewno ma, jest trochę też zachowany klimat Residenta czwórki, ale to mówię, może być taka moja nadinterpretacja. Nie chcę też spoilerować story zbyt bardzo, ale jeżeli ktoś obawia się, że wszystko absolutnie obraca się wokół Big Booba Vampire, no to mogę tą osobę uspokoić, że nie, absolutnie tak nie jest i możecie iść spokojnie grać, jeżeli oczekujecie czegoś więcej. Także póki co wracam do grania, to wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Darthian bez odbioru.